Walka wręcz towarzyszy człowiekowi od zarania dziejów. Poza podstawowym celem, jakim jest obrona przed napaścią, stanowi także znakomitą formę treningu całego ciała i zachowania dobrej kondycji fizycznej. Począwszy od antycznej Grecji, gdzie praktykowano zapasy i boks, aż po Daleki Wschód, gdzie walka wręcz rozwinęła się aż do formy sztuki z elementami mistycyzmu. Z czasem, poza samą walką wręcz, w jej systemach zaczęły być wykorzystywane rozmaite bronie, dla wielu z nich unikatowe. Dzisiejszą powszechność sztuk walki możemy zawdzięczać wielkiemu ekranowi, gdyż to właśnie dzięki rozwojowi kina akcji w latach 70. XX wieku dalekowschodnie techniki samoobrony stały się dostępne dla każdego. Pomimo pędu cywilizacyjnego sztuki walki są ostoją tradycji i spokoju, które zdaniem mistrzów i instruktorów są nieodzownymi elementami dobrego wojownika. Jak wygląda ich nauczanie w obecnych czasach?
Dążymy do tego, żeby wpoić tą zasadę taką systematyczności w treningach, zdobywając gibkość, zwinność, koncentrację, pamięć, bo trzeba zapamiętywać tak pewne techniki, koncentrować się nad tymi technikami, no i oczywiście wykonywać je w miarę sprawnie, szybko i sama sztuka walki, nazwy, to już nazwa daje do myślenia, że chodzi o walkę, a żeby zwyciężyć, no to trzeba nad tym swoim ciałem troszkę popracować, żeby to ciało kontrolować, żeby to ciało dostawało pewne sygnały, tak? I wykonywało to, co chcemy.
Rola trenera czy instruktora ogranicza się nie tylko do nauki technik w takiej postaci obrona, atak, ale też dobry trener powinien być dobrym wychowawcą, który powinien uczyć nie tylko, tak jak powiedziałem, tych spraw związanych z sprawnością fizyczną, prawda, ale tak samo powinien zwłaszcza młodych ludzi czy dzieci, które trenują, wychowywać, to znaczy kształtować charakter, wszystkie te cechy pozytywne, tak jak wytrwałość, siła woli, determinacja. Są to cechy, które są potrzebne nie tylko na treningu, ale w życiu codziennym, w szkole, prawda, czy późniejszym dorosłym życiu. Jeżeli chodzi o wiek, nie ma to znaczenia. Przychodzą, no, można powiedzieć, ludzie w różnym wieku. Od dzieci, które mają 5 lat, prawda, poprzez młodzież w wieku szkolnym, poprzez dorosłych. Tutaj mamy, można powiedzieć, w klubie cały przekrój wiekowy, od zawodników w wieku 5 lat do zawodników, no, można powiedzieć, po 50. Także nie ma jakichś tam ograniczeń wiekowych. Jeżeli chodzi właśnie o trening karate można trenować w różnych formach, bo jest to samoobrona, jest to sport, jest to rekreacja, jest to też sztuka walki. I każdy szuka, odpowiedniej formy dla siebie. Jeżeli taką znajduje, to no, ludzie trenują przez naprawdę wiele lat.
W dawnych czasach nauka walki wręcz była bardzo ważna, głównie dlatego, że droga pomiędzy osadami była często trudna i niebezpieczna. Pokonanie znacznej odległości wymagało dni, czasem nawet tygodni i podróżnicy musieli liczyć się z czyhającymi zagrożeniami. Dlaczego dzisiaj warto trenować sztuki walki? Jak i kiedy się bronić? Na te i inne pytania odpowiadają doświadczeni instruktorzy.
Na pewno warto jest trenować sztuki walki dla takiej ogólnej sprawności fizycznej, psychicznej, dla zdrowego trybu życia. To jest taka edukacja, tak, poprzez sport. To nie tylko dzieci, ale dorośli też się edukują. Spotykają się w grupie, tak, bawią się i czasami jest, mówię, organizm spocony, wymęczony, ale na końcu jest zawsze uśmiech, jest fajnie i zapomina się o tym wysiłku, który się tam w tym treningu zostawiło. A wracając do obrony, tak, trenujemy sztuki walki po to, żeby obronić się w sytuacjach zagrożenia. A tych sytuacji dzisiaj na co dzień jest masa, tak? Co się promuje dzisiaj? Brutalność, dużo różnych zdarzeń, gdzie ludzie ponoszą śmierć lub doznają jakiegoś kalectwa, a mało się promuje właśnie takich rzeczy jak na przykład sporty walki. Napastnicy też trenują, bo czasami nawet z tych ludzi, którzy zaczynali trenować sztuki walki, później te sztuki walki przerywali, bo wchodzili na drogę przestępstwa, tak? No to pewne jakieś tam techniki im zostały, mają tą przewagę nad takim zwykłym, normalnym śmiertelnikiem, że się tak wyrażę.
Bronić się można tylko w ostateczności, jeżeli no, sytuacja jest taka, gdzie no, nie możemy tego uniknąć, jeżeli niemożliwa jest ucieczka, czy jakaś inna forma obrony werbalna, słowna, prawda? Jeżeli chodzi o obronę, no, dobry karateka powinien robić to w taki sposób, żeby napastnikowi nie wyrządzić jakichś takich poważnych obrażeń, bo to się później wiąże, wiadomo, z konsekwencjami, jeżeli chodzi o przekroczenie obrony koniecznej.
No może być taka sytuacja prosta, że ktoś przykładowo nas obejmuje, tak? A my dokonujemy w tym momencie obrony, ale takiej obrony skutecznej, gdzie doznaje na przykład złamania nosa, wybicia zęba, złamania szczęki, czy jakiegoś urazu oka. No i w tym momencie to zagrożenie tego napastnika było mniejsze, a nasza obrona była bardziej jakby za mocna w stosunku do tego zagrożenia.
Droga do mistrzowskiego pasa nie jest łatwa, wymaga bowiem wielu wyrzeczeń i sporo ciężkiej pracy, co jednak sprawia, że pomimo trudności nie brakuje chętnych, by postawić pierwsze kroki na ścieżce wojownika.
Jeżeli chodzi o motywację, no naprawdę są różne. Mam kolegę, który trenuje po dziś dzień. Przyszedł dlatego, żeby no, skończyć z nałogiem, to znaczy chciał skończyć z paleniem papierosów. No i brakowało mu jakiegoś takiego bodźca, czy jakiegoś Szukał czegoś, co mu w tym pomoże. No i akurat karate pomogło mu w tym, bo wiadomo, że jeżeli chodzi o trening taki fizyczny, no, a jeżeli ktoś pali, no, tą <laughs> kondycję fizyczną jest trudno doskonalić czy podnosić na jakiś wyższy poziom. Także rzucił palenie, trenuje dalej i jest zadowolony, można powiedzieć.
Zainteresowanie moje, może powiem tak, sztukami walki to już było w takim dzieciństwie, może powiem kilkunastoletni chłopak. Byłem zainteresowany sztukami walki, szczególnie boksem, później judo. A w latach 70., kiedy taki był duży boom na karate, to wtedy zacząłem trenować karate i trenuję go do dziś, to już jest ponad 30 lat. W latach 70. Treningi karate, one były różne, bo różni ludzie prowadzili te zajęcia. Dzisiaj mamy wykwalifikowanych instruktorów, trenerów, którzy naprawdę mają duże, duże doświadczenie, dużą wiedzę na ten temat i te zajęcia naprawdę są takie ciekawe dla uczestnika. W tamtych latach w Nysie, to w 70. latach, gdzie w Nysie to zaczęło na teren nyski wchodzić sztuki walki, tutaj to właśnie szczególnie karate i takim jednym z głównych takich prekursorów i dobrych instruktorów, no dzisiaj trenerem, to był Tadeusz Wójcik, u którego do tej pory trenuję. Pracując w służbach mundurowych, miałem możliwość właśnie przekazania tej swojej wiedzy zdobytej przez te kilkadziesiąt lat w klubie, przekazać to później innym formacjom. No, treningi dawniej były takimi treningami twardymi, mocnymi.
W podstawówce kolega mnie namówił, żeby przyjść na trening. No i przyszłam, spodobało mi się. On niestety zrezygnował, a ja zostałam. <laughs> Czyli trenuję tutaj od 6 lat. Ćwiczymy bardzo ciężko, bardzo ciekawie, dowiadujemy się wielu nowych rzeczy. Co kilka lat można wyjechać na obóz, są organizowane różne seminaria, na które przyjeżdżają najlepsi karatecy. Chociaż jest mało dziewczyn na sali, to się wszystkim bardzo dobrze dogaduje, wszyscy są pomocni.
No, treningi są dość długie, 1,5 godziny. No fajne, dużo można się tutaj poćwiczyć. No i interesujące głównie. Chciałbym osiągnąć ten czarny pas, już dobrze ćwiczyć i ogólnie znać dobrze te techniki i kata.
Sztuki walki nierozłącznie związane są z rozwojem armii. Pomimo mijających wieków, rozmaite formy i systemy walki stanowią nieodzowny element szkolenia żołnierzy oraz funkcjonariuszy służb publicznych. Świat przestępczy zawsze jest o krok do przodu, dlatego ważne jest, żeby funkcjonariusze szkolili się, by nie pozostać w tyle.
Dzisiaj spotykamy wiele zagrożeń i w życiu na ulicy, i w każdym mieście, gdziekolwiek. Ważne jest przygotowanie psychofizyczne człowieka do umiejętnego radzenia się w trudnych sytuacjach.
Jeżeli chodzi o funkcjonariuszy, oni permanentnie się szkolą i jest to celowe i konieczne. Dla dobra społeczeństwa, jak dla własnej samoobrony oraz dla dobra przestępcy, żeby technika była zgodna z obowiązującymi przepisami i prawem.
Tak? Dzisiaj ten rynek przestępczy jest tak bogaty, że oni mają dostęp do najnowocześniejszego sprzętu, chodzi o broń, różnych pojazdów i tak dalej. Także tutaj służby mundurowe muszą naprawdę nadążać za tym, kontrolować to cały czas. No i tutaj, żeby to dorównać, no to trzeba się szkolić, tak? No muszą się służby mundurowe szkolić. Szkolą się właśnie ze sztuk walki, nie wiem, szybkiego prowadzenia pojazdu, bardzo dobrego, szybkiego strzelania dynamicznego i tak dalej, i tak dalej. Także to jest taki temat dosyć szeroki, ale żeby tu nadążyć, żeby dorównać, to musi być służba wyszkolona jeszcze bardziej niż przestępcy.
W sytuacji, gdy skazany stanowi dla nas zagrożenie, dla siebie czy dla porządku bezpieczeństwa w jednostce, mamy prawo stosować środki przymusu bezpośredniego, siłę fizyczną i żeby to uczynić bezpiecznie i prawidłowo, trzeba posiadać naprawdę wysokiej klasy umiejętności, aby bezpiecznie działać, przede wszystkim, żeby funkcjonariusze czuli się bezpieczni, jak również wobec którego stosujemy te środki, też w sposób bezpieczny i pewny były zastosowane.
Metody samoobrony od zawsze były i są bardzo ważne. Pomimo upływu czasu wciąż cieszą się nieustającą popularnością i ciągle rozwijają. Jak będą wyglądać w przyszłości? Na to pytanie może odpowiedzieć tylko mijający czas.